We party all day and we party all night. We're
Ejo, witajcie! Z tej strony ponownie jakże fajnie okazujący się Rico w grze Battlefield 3 Endgame. No więc lecimy helikopterem, tak jak ostatnio. Trochę niebezpieczne to będzie, że helikopterem, dość dużym helikopterem jesteśmy nad stacją benzynową. No ale cóż. Jakoś to jeszcze kurwa. Już leci odrzutowiec. Ja już zawaliłem o lampę. Dobra. Ale nic nie było. My jako że jesteśmy snajperem, to za bardzo mnie ten helikopter nie interesuje, dlatego wyskoczę z niego, bo i tak nie umiem nim sterować. Ludzie się pewnie będą do mnie sapać, czemu to zrobiłem. Ale ich zdanie mam w dupie. No nieważne. Przejmijmy sobie punkt, jakby to na nas przestało, co nie? Nie wiem, może to rozstawimy, cokolwiek to robi. Może to znacznik sobie też postawimy. Siedzenie z parasolką. Coś jeszcze mamy? Ale fajnie. A! To nie wystrzela rakietę. No dobra, nieważne. Pewnie zrobiłem coś głupiego, dlatego sprawy nie było. Jebnijmy się w krzaczory. To będzie dobry pomysł. Bo już tu czołg jedzie. Dobra, jak tam widzicie. Dobra. Tam jest jakiś koleś, ziom, przynajmniej widziałem go na mapie. Wow! Widzieliście to? Pierwszy raz widziałem, jak się desantował helikopter. Czołg. O, widzimy go. Yeah! Było za pierwszym razem piękna akcja. No dobra, może tamtego sobie odpuścimy skurczybyka, bo i tak nam to nic nie da. Poszukajmy jakichś biednych celów na mapie. Aha, my tu już na sam start, że można tak powiedzieć, wygrywamy. Ale to mi nie będzie przeszkadzać chyba w niczym. Czemu go nie mogę zaznaczyć, no? Klikam Q i co i gówno. No dostrzeżono. Dobra. Gonić tego koksa. O, tam widziałem jakiegoś zioma. Czołg. Coś myślę, że to będzie gruba akcja, ale jedzie kolejny czołg, więc będzie starcie tytanów, więc...
Nie chcę mi się tam tego zestrzeliwać. Co jest? Czemu nie można? A, już myślałam, że totalnie nie można zaznaczać myśliwców. To takie dziwne by było. Myślę, że tutaj zaraz będzie też pikantnie. Uuu, motor, motor, motor! Nigdy im jeszcze nie jechałem. Ale ekstra. Uhu. Wow! Jak to wygląda, ale fajne na przyspieszeniu, na shifcie. Ale... A kurwa, czołg! Ja nie mogę. Dobra, wyskakujmy stąd. Postrzelajmy sobie do ludzi. Fajna jazda. Mam nadzieję, że jakiś hardkorowy koks tu się tutaj wystawi. Tam jakiegoś widzimy, takiego wystającego dość. Gleba. O! Kolejna bania! Nie jest aż tak źle. Może jeszcze mu kosę zasadzimy w plecy, co? Cześć, młody. A, znowu pięknie, ale może uciekniemy, co? Uciekaj! No nie, była jeszcze jedna sekunda! Jednej sekundy mi zabrakło, no. Kurwa, co za niesprawiedliwość. A my jesteśmy 5, jak to się wymawia? Piąci, piąci. <laughs> Kurde, no nie, za nic tego nie powiem, no. A my sobie weźmy moją ulubioną snajpereczkę M98B. Chyba 12 się tutaj bardziej przyda, mi się wydaje. Zamek dwutaktowy, laser niekonieczny tak naprawdę. Magnum z lunetą by się przydał. Możemy też wziąć kuszę z lunetą, to będzie dobry pomysł. Ciekawe, czy ja w ogóle jestem w jakiejś drużynie. No nieważne. I jeszcze, przepraszam, że was tak tym zanudzam. Weźmiemy sobie pustynny wygląd, ponieważ to jest taka pustynia. Ale wygląd nam i tak w sumie nic nie daje. Wow, wezmę sobie desantowca. Ale gruba akcja. Możemy zmienić miejsce? Wow! Co to było? Ale to było dobre. No nic, ja siebie nawet nie widzę na mapie. Ale wyskoczmy tutaj. You are the pirate.
A! Padł! Jest! To też było dobre, dobra, ale jedzie czołg, więc lepiej się schowajmy, ponieważ taką kuszą raczej z nim nie wygram. O, ktoś jeszcze wsiadł do tego?
Zauważyłem tam u was wrogiego jeepa, odbiór.
Co za cwaniak. A! Kurde, no! Już myślałem, że będę miał z nim jakieś minimalne szanse, ale trochę niepotrzebnie z nim tym magnumem wyskakiwałem. No cóż. Popełnia się błędy, prawda? Czekajcie, oddalę trochę mikrofon, bo może słabo mnie być słychać. O, polecimy sobie na ten punkt H. Ten nowy dodatek Endgame po prostu robi na mnie wielkie wrażenie, ponieważ jest tutaj... Wow, już koniec. Jest tutaj wiele po prostu fajnych rzeczy. Słuchajcie, odcinek będzie co jedną rundę, więc króciutki. Ten był od początku do końca. I dziękuję za oglądanie. Ja jestem Kacper i to był Battlefield 3. Jeżeli chcesz więcej lub chcesz, żeby moje materiały wyglądały zupełnie inaczej, pisz w komentarzu, subskrybuj, lajkuj i tak dalej. Więc bardzo Ci dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. Cześć.